Zadanie trzecie. W 200 gramach wody rozpuszczono 6,38 grama bezwodnego siarczanu 6 miedzi 2. Oblicz stężenie molalne tego roztworu. Jak zwykle zaczynamy od wypisania danych. Masa wody to jest 200 gramów. Masa soli, w naszym przypadku to CuSO4, to jest 6,38 grama. W tym zadaniu mamy policzyć stężenie molalne tego roztworu. Skoro mamy policzyć stężenie molalne, to znaczy, że mamy policzyć, ile moli siarczanu 6 miedzi 2 jest w 1 kilogramie wody, czyli w 1000 gramach wody. W takiej sytuacji, ponieważ mamy masę tej soli, będzie nam potrzebna masa molowa naszej soli. Masa molowa CuSO4. Jak policzyć masę molową? Jak zawsze zaglądamy do układu okresowego. Masa atomowa miedzi to jest 63,5 unita. Masa atomowa siarki to 32 unity. Masa atomowa tlenu to 16 unitów, czyli masa cząsteczkowa CuSO4 to jest 63,5 unita, dodać 32 unity, dodać 4 razy 16 unitów, a to się równa 159,5 unita. Taka jest masa cząsteczkowa. Skoro masa cząsteczkowa ma taką wartość, to znaczy, że masa molowa CuSO4 będzie równa 159,5 grama na mol. Teraz pytanie następne, mamy już masę molową, pytanie następne jest takie, nasze 6,38 grama, ile to stanowi moli? Musimy przeliczyć to na mole. No i teraz możemy to na dwa sposoby przeliczyć. Pierwszy sposób dla fanów wzorów, wzór. Czyli ilość moli CuSO4 to jest masa molowa tego, masa odważka, przepraszam, CuSO4 przez masę molową CuSO4. Czyli to się równa 6,38 grama podzielone przez 159,5 grama na mol, a to się równa 0,04 mola. CuSO4 oczywiście. Teraz drugi sposób dla przeciwników kuwania wzorów, drugi sposób, proporcja. Czyli liczymy jeszcze raz to samo, tylko innym sposobem. 1 mol CuSO4 waży 159,5 grama, bo taka jest jego masa molowa. Zatem ile moli? To będzie nasze 6,38 grama, czyli tyle, ile mamy podane w zadaniu. X równa się, przypominam, ponieważ jest to proporcja, żeby wyliczyć x, wartości mamy pomnożyć na krzyż. Czyli x to jest 1 mol razy 6,38 grama podzielone przez 159,5 grama, a to się równa 0,04 mola CuSO4. Rzecz jasna ten sam. No i teraz możemy, skoro już mamy liczbę moli, możemy już zabrać się za liczenie stężenia molalnego naszego roztworu. Czyli na 200 gramów wody w naszym roztworze przypada 0,04 mola CuSO4. W takim razie na 1000 gramów H2O przypada x moli CuSO4. X to się równa 1000 gramów razy 0,04 mola podzielone przez 200 gramów. A to się równa 0,2 mola soli, czyli CuSO4. Nasze 0,2 mola przypada na 1000 gramów, czyli na kilogram rozpuszczalnika, w naszym przypadku wody. Skoro ta liczba moli przypada na kilogram rozpuszczalnika, to znaczy, że mamy już odpowiedź do naszego zadania. Jakie było stężenie molalne tego roztworu? Stężenie molalne tego roztworu to 0,2 mola na kilogram wody. I to jest, moi drodzy, koniec zadania trzeciego. Teraz zadanie czwarte.
Zadanie czwarte. Oblicz stężenie molalne roztworu chlorku magnezu MgCl2 o stężeniu molowym 0,2 mola na decymetr sześcienny i gęstości 1,02 grama na centymetr sześcienny. Oczywiście najpierw dane stężenie molowe tego roztworu to jest 0,2 mola na decymetr sześcienny oraz mamy podaną gęstość tego roztworu, to jest 1,02 grama na centymetr sześcienny. W zadaniu mamy policzyć stężenie molalne roztworu. Najpierw od czego zaczynamy to zadanie? Najpierw, ponieważ mamy objętość na decymetr sześcienny, a mamy policzyć stężenie molalne, czyli na masę, na kilogram rozpuszczalnika, więc najpierw musimy policzyć masę jednego decymetra sześciennego roztworu. Innymi słowy mówiąc, musimy z objętości przejść na masę. Jak to zrobić? <clears throat> Już wielokrotnie o tym mówiłam, jeszcze raz szybciutko przypomnę. Żeby nie uczyć się wzorów na pamięć, wystarczy, jak popatrzycie na jednostkę gęstości. U nas jest gram na centymetr sześcienny. Gram to masa, centymetr sześcienny to objętość, czyli D to jest M przez V. Przy zapisie możemy zapisać to w inny sposób. D przez 1 równa się M przez V i wartości mnożymy na krzyż, czyli 1 razy M, co oczywiście jest równe M, równa się D razy V. I stąd mamy, bez nauczenia się na pamięć, bez wkuwania wzoru, patrząc na jednostkę gęstości, wiemy, jak obliczyć, jak przejść z masy na objętość, czy z objętości na masę. W naszym przypadku mamy policzyć masę jednego decymetra sześciennego roztworu. No to już liczymy. Masa roztworu to jest D razy V. D nasza gęstość to jest 1,02 grama na centymetr sześcienny. Objętość to decymetr sześcienny, czyli 1000 centymetrów sześciennych. Zatem masa naszego roztworu to jest 1020 gramów. To jest masa naszego roztworu. Należy, ponieważ będziemy musieli policzyć masę odważkę, zatem będziemy musieli również policzyć masę molową tego roztworu. Jak policzyć masę molową roztworu? Oczywiście zaglądamy do układu okresowego, czyli pytanie jest takie, jak policzyć masę MgCl2, masę molową. No to sprawdzamy w układzie. Masa atomowa magnezu to 24 unity. Masa atomowa chloru, sprawdzamy w układzie, 35,5 unita.
Zatem masa cząsteczkowa MgCl2 to się równa 24 unity plus 2 razy 35,5 unita, a to się równa 95 unitów. Skoro masa cząsteczkowa to 95 unitów, to znaczy, że masa molowa MgCl2 jest równa 95 gramów na mol. No i teraz mamy policzyć masę odważkę, czyli małe m. Jak zwykle możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób, wzór. N to się równa, czyli liczba moli, to jest masa odważka przez masę molową. Zwróćcie uwagę, że N mamy dane, jest 0,2 mola. Masę molową też mamy daną, bo już obliczyliśmy. W tym przypadku mamy obliczyć małe m, czyli N przez 1 to się równa M małe przez M duże. Teraz mnożymy wartości na krzyż, czyli 1 razy M, czyli M równa się N razy M, czyli liczba moli razy masa molowa. Liczba moli w naszym przypadku to 0,2 mola. 0,2 mola razy 95 gramów na mol. Bo taka jest masa molowa. I to jest równe 19 gramów MgCl2. To jeżeli chodzi o pierwszy sposób wzór. Teraz w drugi sposób proporcja. Proporcja. No więc 1 mol MgCl2 waży, jak policzyliśmy masę molową, 95 gramów. Zatem 0,2 mola, bo przypominam, takie jest nasze stężenie molowe w danych, jest x gramów. X to się równa 0,2 mola razy 95 gramów podzielone przez 1 mol. A to się równa 19, mole się tu upraszczają, 19 gramów. Czyli wynik oczywiście ten sam. Mamy już masę odważkę. Skoro mamy już masę odważkę, to teraz już możemy policzyć masę wody, ponieważ w naszym roztworze Litr czy decymetr sześcienny, czy 1000 centymetrów sześciennych naszego roztworu waży 1020 gramów. I w tych 1020 gramach wiemy, że jest 19 gramów soli, czyli inaczej substancji, w tym przypadku chlorku magnezu. Teraz musimy policzyć, ile tam jest wody. Wiemy, że masa roztworu to jest masa substancji plus masa wody. Z tego wynika, że masa wody jest równa masie roztworu, czyli całości, odjąć masie substancji. A to się równa 1020 gramów w naszym przypadku minus 19 gramów. Czyli masa wody to jest 1001 gramów. Taka jest masa wody. Już teraz mamy wszystko. Mamy i masę wody, i mamy masę substancji, i masę roztworu. Czyli na 1001 gramów wody przypada 19 gramów, czyli 0,2 mola MgCl2. Zatem na 1000 gramów wody przypada x moli MgCl2. Czyli w naszym przypadku x to się równa 1000 gramów razy 0,2 mola podzielone przez 1001 gramów. A to się równa 0,199 mola MgCl2. Przypada ta ilość oczywiście na 1 kg czy na 1000 gramów wody. I to jest, moi drodzy, nasza odpowiedź do tego zadania. Oblicz stężenie molalne roztworu MgCl2. Stężenie molalne roztworu MgCl2 jest równe 0,199 mola na kilogram wody. Teraz zajmiemy się zadaniem piątym. Zadanie piąte. W szklanym naczyniu poprzez zmieszanie 0,4 g NaOH i 200 g wody sporządzono roztwór pierwszy. Następnie do tego roztworu dodano 1,2 g NaOH, otrzymując w ten sposób roztwór drugi. Oblicz stężenie molalne roztworu pierwszego i drugiego. No dobrze, to zabieramy się do wypisania danych. Widzimy, że jest podana masa roztworu NaOH, tego w pierwszej zlewce, jest 0,4 grama. Podana jest masa wody w pierwszej zlewce, jest równa 200 gramów oraz mamy masę dodanej soli, dodanego wodorotlenku, dodanego NaOH 1,2 grama. W tym zadaniu mamy policzyć stężenie molalne roztworu pierwszego oraz stężenie molalne roztworu drugiego. Żeby lepiej sobie to zobrazować, narysujmy nasze magiczne zleweczki. Mamy zlewkę pierwszą, w której znajduje się pierwszy roztwór. I w tym roztworze mamy masę substancji 1, bo roztwór pierwszy, i masę wody też z indeksem 1, bo w roztworze pierwszym. Masa substancji mamy podaną jest 0,4 grama. Masa wody również jest znana, 200 gramów. I mamy policzyć stężenie molalne tego roztworu, roztworu pierwszego. Teraz dodajemy 1,2 grama substancji, w tym przypadku NaOH. Po dodaniu substancji stężenie naszego pierwszego, czy pierwotnego, czy początkowego roztworu się zmieni. Można zatem powiedzieć, że powstanie drugi roztwór albo nowy roztwór, który będzie miał masę substancji 2, bo w roztworze drugim, i masę wody 2, bo w roztworze drugim. Masa substancji w drugim roztworze będzie równa masie substancji z roztworu pierwszego plus 1,2 grama, bo dodaliśmy substancję. Masa wody w roztworze drugim będzie równa masie wody w roztworze pierwszym, ponieważ nie dodawaliśmy ani nie odparowywaliśmy wody, zatem masa wody pozostaje bez zmian. Masa wody w roztworze pierwszym, czyli 200 gramów, tak jak w pierwszym. Celem naszym jest również policzyć stężenie molalne tego roztworu drugiego, czyli mamy policzyć dwa stężenia molalne. Oczywiście, jak się domyślacie, musimy policzyć masę molową naszego związku, czyli NaOH. Masa NaOH molowa. Masa, zaglądamy do układu, masa atomowa sodu jest równa 23 unity, masa atomowa tlenu to 16 unitów oraz masa atomowa wodoru to 1 unit, czyli masa cząsteczkowa NaOH to 23 unity plus 16 unitów plus 1 unit, czyli 40 unitów. Zatem masa molowa NaOH to 40 gramów na mol. Czyli masę molową już mamy obliczoną. Teraz zabieramy się za roztwór pierwszy. Roztwór pierwszy, pierwszy roztwór. Liczymy jego stężenie molalne. Żeby policzyć stężenie molalne, musimy policzyć, ile w tym roztworze jest moli substancji. No to znowu <laughs> policzmy na dwa sposoby. Pierwszy sposób, wzór. Wzór mówi nam, że liczba moli substancji N to jest masa tej substancji przez masę molową. Ponieważ mówimy o roztworze pierwszym, to napiszmy sobie, że to jest N1, a tutaj napiszemy, że to jest M1. To się równa. Zgodnie z danymi to jest 0,4 grama podzielone przez masę, którą właśnie obliczyliśmy, to jest 40 gramów na mol i to się równa 0,01 mola NaOH. To jeżeli chodzi o wyliczenie liczby moli w oparciu o wzór. Teraz proporcja, czyli wyliczamy ponownie liczbę moli, tym razem bez brania pod uwagę wzoru, czyli na tak zwaną piechotę albo w oparciu o proporcję. 1 mol NaOH waży 40 gramów. W takim razie ile moli stanowi 0,4 grama, bo taką mamy masę w zadaniu. X to się równa oczywiście 0,01 mola NaOH. Mamy już liczbę moli. Teraz wiemy, że wody w tym roztworze to 200 gramów jest, czyli na 200 gramów wody przypada 1 setna mola NaOH. Ponieważ mamy policzyć stężenie molalne tego roztworu, czyli ilość moli przypadająca na 1000 gramów rozpuszczalnika, czyli na 1000 gramów wody przypada x moli NaOH.
Czyli x to się równa 1000 gramów razy 1 setna mola podzielone przez 200 gramów. A to się równa 0,05, czyli 5 setnych mola NaOH, które znajduje się, czy przypada na 1000 gramów, czyli na kilogram wody. Jak widzimy, mamy już pierwsze stężenie molalne roztworu, ale mamy policzyć dwa stężenia molalne, czyli teraz przechodzimy do drugiego roztworu. Czyli będziemy liczyć stężenie molalne tego roztworu po dodaniu substancji, czyli po dodaniu 1,2 grama NaOH. Drugi roztwór. Drugi roztwór. Znowu sytuacja się powtarza, musimy policzyć, ile w tym roztworze jest moli. Pierwsza metoda, wzór. Liczba moli to jest masa odważka do masy molowej. Ponieważ mówimy o drugim roztworze, to będzie N2 i M2. Pytanie, jaka jest wartość M2? Już mamy tu zapisane, że to jest masa substancji pierwszego plus 1,2, zatem to się równa 0,4 grama, bo tyle było w pierwszym, plus 1,2 grama, czyli to się równa 1,6 grama. Czyli 1,6 grama podzielone przez 40 gramów na mol, czyli masa, przepraszam, liczba moli N2 to będzie równa 0,04 mola. To jest liczba moli policzona w oparciu o wzór. Jeżeli chcielibyśmy o proporcję, proporcja, oczywiście wynik będzie ten sam. Zapiszmy sobie dla formalności proporcję. 1 mol NaOH waży 40 gramów. Zatem ile moli stanowi nasze 1,6 grama? I oczywiście wynik będzie 0,04 mola, bo wynik będzie ten sam, bez względu na metodę. Czyli wiemy już, znamy liczbę moli substancji w tym drugim roztworze. No to teraz policzmy stężenie molalne tego roztworu. Czyli mamy 200 gramów wody. Na 200 gramów wody przypada 0,04 mola substancji, czyli NaOH. Zatem na 1000 gramów, bo liczymy stężenie molalne, przypada X. X to się równa 1000 gramów razy 0,04 mola podzielone przez 200 gramów. Widzimy, że dwa zera się upraszczają, gramy również i otrzymujemy 0,2 mola NaOH. Ponieważ te 0,2 mola przypada na 1000 gramów wody, czyli na 1 kg wody, to jest nasze drugie stężenie molalne roztworu, czyli drugiego roztworu. Czyli teraz mamy już całość. Jaka jest odpowiedź do naszego zadania? Stężenie molalne roztworu pierwszego wynosi 0,05 mola na kilogram wody, a stężenie molalne roztworu drugiego to 0,2 mola NaOH na kilogram wody. To było zadanie piąte. Moi drodzy, jeśli chodzi o zadania, to było ostatnie zadanie na dziś. Na koniec, jak zwykle, chciałabym Wam zaproponować <clears throat> rozwiązanie zadań takich dla chętnych, czyli rozwiązanie przez Was samodzielnie, zatytułowanych takich zadań Sprawdź siebie. <laughs> Odpowiedzi do tych zadań znajdziecie tradycyjnie w opisie tego wideo. Kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli podobało się Wam to wideo, to proszę zostawcie łapkę w górę, włączcie subskrypcję, aby móc śledzić następne odcinki i nie wkuwać chemii na pamięć i uczyć się kolejnych zagadnień z chemii. Zapraszam Was również do pozostawienia komentarzy. Jakie są Wasze sugestie kolejnych tematów? Czy oczekujecie trochę więcej teorii, a może wręcz przeciwnie? Dziś dziękuję pięknie za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku Chemii bez wkuwania na pamięć, czyli Miseczki Wiedzy Chemicznej.